Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A banany bio dwadzieścia pięć procent taniej, cztery czterdzieści dziewięć za kilogram.
Recenzja dania kuchni amerykańskiej.
Tylko czasem dużo.
Bez?
Okej. piętnaście poli zupa. Z trupa.
No tak zapewne będzie smakować.
Jak z trupem?
Dobra, no więc Amerykańcy jedzą coś takiego.
Ma grube, co ty tu gotujesz?
Amerykanie jedzą coś takiego, to się nazywa. To jest generalnie bardzo dziwne, dziwne danie. Nazywa się ono kanapka z jelly i peanut butterem. Więc robimy dzisiaj i zobaczymy, czy oddaje. Nie wiem, czy takie miało być, ale to chyba powinno być fioletowe. Jak zawsze w kreskówkach było.
Nic jak jagodowy dżem.
Jagodowe.
Kurwa, trzynaście procent. Ale trzeba podać.
Albo z czarnej pożygczki.
No, chyba nie mają pożyczki. Dobra. I teraz ja słyszałem, że oni to robią tak, że składają, co nie? I oni to jedzą później, więc zobaczymy, czy to oddaje. Tylko w sumie. W sumie. No ale za dobre.
Pokaż, pokaż chleb.
Co tam się dzieje?
Ale to chleb jest taki.
No, chleb mógł być kurwa nie taki twardy.
No chyba stać mniej.
Mniej twardniejszy mógł być chleb, ale... Mm. Jak kiedyś będziecie mieli masło fistaszkowe i dżem, to
Jest, pierwsze danie.
to spróbujcie, ocencie sami.
Masz jakiś przekaz do widzów na koniec?
Kto